Rozpoczynamy serię pozdrowień pięciu ostatnich subskrybentów. W dzisiejszym odcinku Oliwiera, Julitę, Liwię, Agatę i Jakuba. Pozdrawiam. Hejka krabeczki, to ja aqualessia, oglądacie kanał aquateam, dzięki, że jesteście. Dziś niesamowity dzień, bo robimy okładkę płyty i zobaczycie, jak wkręciłam naszą bohaterkę na atak rekina. Trochę się stresuję, bo nie wiem, czy dam radę się nie śmiać i jak ona zareaguje. Wkręt będzie w pokoju zwierząt i Zosia nie będzie wiedziała, że kamera jest włączona. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Basen jest w trakcie przygotowywań, a ja się dalej stresuję, czy prank się uda. Te wiolonczele są z drewna i nie wiadomo, czy przeżyją pod wodą. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze i że się nie rozlecą. Dajcie łapkę w górę, żeby się udało i subskrybujcie mój kanał. Zapraszam na makijaż. Cześć Zosiu, mam na imię Alesja. Dzisiaj przeprowadzę z Tobą wywiad i pokażę Ci garderobę, gdzie będziesz mogła brać sukienkę do sesji.
Super, cieszę się bardzo.
Bardzo mi się podoba Zosi makijaż i idziemy brać sukienkę.
Chodźmy.
Zapraszam Cię do garderoby. Pa. Proszę. Mamy tutaj dla Ciebie sukienkę tu, a to jest płaszcz do sukienki. Czerwony.
Piękny kolor. Lubię czerwony.
Tu się cieszymy.
Trafiłyście.
Super. Zapraszam na wywiad.
<laughs> Nie wiem, czy Przemek się zmieści. Przemek, suknia zajęła twoje miejsce.
No nie zmieści się.
Przemysław.
Oh my god.
Z tym, z tymi, z tymi...
Zawsze lepiej we dwójkę.
No, tak na zasadzie kontrastu, no nie? Zawsze na tym brzydkim tle człowiek lepiej wychodzi, no nie?
Myślałam, że Wy jeszcze macie jedno oświadczenie do podpisania.
Nie.
Tam daj im to oświadczenie. Bo słuchajcie, jak wiecie, nasza woda, nasz basen jest połączony z morzem, ponieważ to jest woda morska, więc w trakcie sesji może się wydarzyć, że jakaś ryba wpadnie. To się już zdarzyło. Pani wiedziała o tym. Mm. I może się tak zdarzyć. Czasami jest to zwykła ryba i nic się nie dzieje, ale czasami może to być rekin. No niestety sesja zdjęciowa podwodna to jest czasami sprawa życia i śmierci.
Okej, okej.
Mamy taki specjalny system, który to wykrywa i wtedy jak on wpadnie, to prąd go przesuwa albo na prawo, albo na lewo, ale może się zdarzyć, że któryś z Was nie zdąży wyskoczyć, dlatego musicie podpisać, która noga do gryzienia. Czy prawa, czy lewa.
I
I dlatego to...
No dobra.
wystawić tą nóżkę.
Już, już podpisuję.
Wiesz co, ja myślę, że mm, no, lepiej by było, żebyś wyskoczyła, żebyś zdążyła wyskoczyć, ale to jest tak, wiesz, na wszelki wypadek musimy mieć zabezpieczenie, że na własną odpowiedzialność się zgadzacie, bo może się coś gdzieś tam...
Wybieram do gryzienia noga prawa.
Prawą wybierasz?
Albo lewo.
Yy, tak się zastanawiam.
Której ci będzie mniej szkoda?
Nie, żartuję. Znaczy, której mi będzie mniej szkoda. Yy, jak będę jeździł samochodem, to zawsze mogę sobie automatyczną skrzynię biegów yy, jeszcze zorganizować.
No ale i tak się zdarzyło, że tam jej wleciała langusta, teraz langusta jest w akwarium, tak?
Ale to akurat tutaj teraz.
Tak, jest akwarium.
Także te wszystkie tutaj, co oglądałeś właśnie rozgwiazdy, to są właśnie poses-, posesyjne wszystko. Także wyrażacie zgodę, mimo tego, że wiecie, że może się coś takiego wydarzyć. No tu długopisy wam jeszcze muszę dać, żebyście podpisali sobie to.
Tylko u mnie to nie był rekin, tylko wąż wodny.
Ty miałaś jeszcze węża wodnego, tak no.
No.
Ale już nie strasz naszych gości. Czyli prawa, Zosia, która noga?
Wiesz co, no nie wiem, nie wiem.
Alesja, jak, jak co doradzisz? No doradź coś.
Lewą.
Też jeżdżę samochodem. Myślisz, że lewa? Mogę to pożyczyć na chwilę?
Tak, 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 oczywiście.
Się z drugiej strony. No ja już się zestresowałem.
A ty którą łapkę byś wybrał?
No, no, nie lewe.
On nie lubi wody.
Nie prawy.
Przechodzimy do wywiadu. Jak zaczęła się wasza przygoda z muzyką?
Nasza przygoda z muzyką zaczęła się bardzo wcześnie, bo już w szkole muzycznej, czyli tak naprawdę od dziecka gdzieś tam, przynajmniej u mnie w domu, muzyka była obecna. Zawsze chciałam na czymś grać. Padło na wiolonczelę, absolutnie nie żałuję, także wiolonczela jest ze mną, tak można powiedzieć, od samego początku.
Ja już troszkę wcześniej, czyli przed szkołą muzyczną. Mój tata jest muzykiem i, i po prostu ta muzyka była w domu. Co prawda on wykonuje muzykę rozrywkową, e, więc nie klasyczną, tę, którą ja wybrałem. No ale przez to, że były próby, ja ciągle się z tą muzyką gdzieś tam spotykałem. No i poprosiłem tatę, żeby mnie nauczył grać, co też on zrobił i za co mu dziękuję, bo na przykład moje dzieci też mnie proszą, żeby mnie uczył e, grać, a mam taki problem z czasem, że, że tak różnie to z tym e, bywa. Także tata akurat spełnił moją prośbę.
Skąd wziął się pomysł na sesję podwodną?
Skąd wziął się pomysł? To jest bardzo dobre pytanie. Kilka tutaj czynników miało decydującą rolę. Przede wszystkim, jak zobaczyłam te zdjęcia, to od razu byłam nimi zafascynowana, od razu przykuły moją uwagę i sobie pomyślałam, wow, ale było super zrealizować coś takiego i przeżyć taką przygodę, bo to jest niesamowita też przygoda. A ponieważ nagraliśmy utwory na naszą płytę, które są y, często zapomniane, dosyć mało popularne, tak mi się pięknie skojarzyła y, ta otchłań wody z otchłanią tej zapomnianej muzyki i to się tak cudownie złączyło w piękną całość, że no, y, moja idealna okładka właśnie wygląda w ten sposób i jestem przeszczęśliwa, że możemy tutaj być.
Czy umiecie pływać, czy się nie boicie wody?
Wiesz co, no dotychczas się wody nie bałam.
Ja się boję, ja się boję rekinów teraz.
<laughs>
<laughs> Ale <laughs> nie no, myślę, że damy radę, no nie?
Okej.
Nie no, myślę, że damy radę.
Się okaże.
Ahoj przygodo, no a jak?
Okej, dziękuję.
A ja mam jeszcze pytanie. Dlaczego to jest subskrabuj, a nie subskrybuj?
Jak byłam mniejsza, to miałam trudności z wypowiedzeniem subskrybuj i powiedziałam przypadkowo subskrybuj i wszystkim się spodobało i tak zostało.
No, myślę, że to się przyjmie nieźle.
Tak.
Super, super.
<laughs> I jest logo prawie, że.
I logo jest cudowne.
Zosia teraz wskakuje do wody.
Zosia już jest w wodzie i nie wiem, co będzie, jak rekin wpadnie do wody.
Mam czerwoną suknię, ten krwi nie będzie widać na zdjęciach.
Ja się rekinów nie boję, jestem przyzwyczajona, także trudne warunki pracy Willa Wieliczka. Damy radę.
Ja zjedzę rekina.
Tutaj słuchajcie, sesja pod wodą wiolonczela i gra muzyka. A tutaj co się dzieje? Proszę bardzo. No wie pan co, wow, jaki relaks. Aż w takim stroju.
Był rekin, ale Zosia zdążyła wyskoczyć. Jest wszystko dobrze.
Wrażenia super i z niecierpliwością będziemy czekać na efekty końcowe.
Tobie jak się podobało?
No, mi też się bardzo podobało.
Super, nie? Ta czerwona suknia mega.
Tak.
Poczekamy na efekty.
A teraz zobaczcie efekty tej sesji. Czerwona sukienka na czarnym tle plus fale to jest hit. Oświadczenie podpisane przez Przemka i przez Zosię wybrali tą samą nogę. Lewa do gryzienia i lewa do gryzienia, ale się zgrali. No to, no to nie, jeśli to ma być na... To muszę mówić z falami? Cześć, Zosiu.
Coś.
Mów kiedy.
No już możesz mówić, że co? Przyszłaś na...
Cześć, jesteśmy Willa Wieliczka i robimy dzisiaj sesję podwodną z wiolonczelistką.
Antoine grał na skrzypcach siedem lat, to teraz sobie trochę przypomni, co?
A to wiesz, jak ten stroi. Podoba mi się to.
Tak dobrze to wygląda.
Jak długo prowadzisz?
I już chyba...
Trzy lata.
No...
Trzy lata.
Robię A S M R.